Że mi neta wywala, no. To jest jakaś masakra. Gramy coś, czy?
No.
Ty właśnie, mam jeszcze to zadanie do zagrania. Ej, zagrasz ze mną?
My to zrobiliśmy przed chwilą.
No ja tego właśnie nie zrobiłem. O kurwa, legendarnego skina dostałem. Z pakietu.
Super.
Ale koks. No powiedz, że nie. <laughs> No tyle dostałem właśnie teraz.
Ja w grze da się włączyć FPS-y?
W grze? Wchodzisz w Origin i ci za chwilę wytłumaczę. Weź w Origin i ci powiem.
Ale to musiałbym grę wyłączyć, a mi się chyba nie chce.
Nie, nie musisz. Nie musisz gry wyłączać, nie.
Nie?
Wchodzisz na Origin i już ci mówię. Origin. I klikasz Origin i masz ustawienia aplikacji. Masz?
Dobra, już zrobiłem. Działa. Oczywiście.
No i tam sobie uruchamiasz, nie?
Gdzie jest ten dot?
Nie wiem. Wiem, że widzów straciłem.
Jak ty miałeś dwóch widzów, Tornado. Z czego jednym byłem ja, żeby zobaczyć, jak grasz. Co ty tam bredzisz?
No bo ja teraz nagrywam na YouTubie z tego względu, że ten... Że... Konto mi zawiesili na Twitchu. Tak Tak, no bo to ten od brata tam stronę te koledzy weszli, no i zaczęli mówić fuck niggas, nie?
A czemu?
No i ja nie skasowałem tego live'a, nie?
Naprawdę? I ktoś cię zaraportował jeszcze za to?
No.
Co?
Nie wiem, jakieś typy, no.
To ile ty tych widzów miałeś?
Tam na Twitchu miałem nieraz po 20.
O kurwa, ty jesteś, powiem ci, jesteś influencer.
No. A raczej ja dostałem i tak tyle. Ja dostałem na 7 dni tylko zawieszone konto.
To będziesz miał jak zarabiać przynajmniej.
No, a czyli donaty mam tam ustawione, wszystko mam, więc.
Fajnie tak grać w sumie, powiem ci.
Znaczy ja też nie jestem za dobrym graczem, no. Gram jak potrafię, nie?
No, robisz content, ty jakiś content robisz, to nie trzeba być dobrym.
No.
To że co wiesz, to content robi.
Cześć Kaim.
Cześć.
Cześć Bansuj.
Cześć.
Co tam słychać?
To podsłuchiwać przyszli.
No.
Nie, to jest wszystko wiadomo, że wchodzimy przecież.
Niech se siedzą, mi tam nie przeszkadza. Mogą sobie zawsze z nami pogadać.
Gdzie ten dot?
Nie wiem, gdzieś poszedł pewnie. Może go mama zawołała albo coś.
Szkiełko.
Albo właśnie.
Mama to ostatnio ciebie wołała, żebyś rower przystawił w piwnicy.
No, raczej włożył. Włożyć.
Boże, przepraszam.
Dobra, grajcie sobie.
Do komórki, czy tam do czegoś. Do wózkowni.
No.
U mnie to się wózkownia nazywa.
No, popatrzaj.
Hej.
Cześć Bansuj.
Na razie.
Yo.
Trzymaj się. A jakie cwaniaki przyszli podsłuchiwać. A ja wiem dlaczego.
Dlaczego?
Hunter powiedział, że przeklinam na kanale i przyszli sprawdzić.
Nie tam. Myślisz, że go to interesuje, że ty przeklinasz na kanale. Pojebało ci.
Docik. W ogóle wejdź sobie na Facebooka, na kompa i zobacz, jak wszystko pozmieniali. Masakra jakaś.
Ale gdzie co pozmieniali?
Na Facebooku w ogóle jest inna strona na Facebooka.
Nie wchodzę na Facebook.
Na komputerze. O, baretu.
Ty.
No.
Jak to jest możliwe?
Że? Jemu chyba też neta wywaliło. Jak go nie ma.
Nie, nie, on szkiełko poszedł wymienić.
O. Szkiełko mówisz.
Jak ty muta dostałeś dzisiaj o 22:17?
Gdzie? Gdzie to pisze?
Na głównym.
Spamiarnia?
Nie, na głównym. Tak?
Ogłoszenie. Gdzie to jest główny kanał?
Nad spamarnią.
Ogólny? A to jest kanał. A to jest kanał. Halo.
<laughs>
Aha.
Ja chyba wiem, czemu ci nie wymutowało od razu, bo jak siedzisz cały czas na jednym kanale, to ci nie mutuje, ale nie wiem, po co zmieniłeś kanał, bo siedzisz cały czas tutaj.
Co?
O Jesus. A ty wszedłeś na voice główny, ogólny, a tam jest główny, wielotematyczny. Oj, oj, oj.
Ej, rozumiesz? Claim.
Dobra, jestem.
Ty, tego zmutowali.
Co?
Tego zmutowali, kurwa.
Jak zmutowali?
Nie wiem, za co go zmutowali. <clears throat> Nagle patrzę na ogólny, nie? Na kanał na górze tekstowy. Patrzę, on siedzi tutaj i gada ze mną normalnie, nie? Na głównym, nie? I patrzę, że on dostał na 213 minut muta. I mówię, jak ty dostałeś muta, jak ty gadasz z nami, nie? A on zamiast pójść zobaczyć na tekstowy, to poszedł na ogólny do gadania i go zmutowało.
Jest ten debil Tornado?
Jest, chyba, ale zmutowany jest, wiesz?
Tornado lumpie. I co, ma streama, kurwa?
Ja nie wiem.
Ta, napierdala coś.
To jak o tej, ktoś tutaj wbił jakiś zydaczek, czy ktoś i zaczął coś pierdolić, może Tornado dostał za to, kurwa, muta, albo chuj wie co, nie wiem, może myślę, że to on.
Kur.
Że Tornado mi coś pisze, że... Co? Powiedz Mike'owi, że pisze do Mike'a. Co?
No widziałem przecież, ale on do mnie mówi odbierz, odbierz i chce zadzwonić do mnie i się rozłącza, że nie <laughs> mogę nawet odebrać. Możesz napisać mi, nie wiem, o co mu chodzi.
A to ktoś mu tam udał?
No tak, tylko nie wiem za co. Wielokrotne 2A i 2D. Ale to jakiś tutaj zadyczek przyszedł, czy ktoś zaczął coś odpierdalać, jakieś tarło.
Też dostał miuta, nie wiem czemu, o co chodzi to w ogóle.
No tak.
A mnie nie
Ale to
Ej, ej, Dot. Mike. Halo.
na 213.
<laughs>
Ja nie wiem, za co on dostał teraz tego muta.
Też nie wiem.
Aż pójdę, czekaj, pójdę na dół.
No, zaraz będę reagował. Halo.
No, co?
Wiesz za co dostałem muta?
Za co?
No, patrz. Kem, za co ten mamuta? Oni znów się bawią. Podobno wyzywasz za plecami Popo, że Popo. Co? Nieprawda, nie denerwuj się, zaraz sprawdzę sprawę. Okej, a na ile dostałem? Przecież nic nie mówiłem. Popo znów coś gada, jakieś głupoty na mnie, żeby mnie się pozbyć ze serwera. Zaraz zdejmę, bo trochę fałszywe info, co? No cóż, wiele ludzi chce cię uwalić, musisz się mega pilnować nawet z plecami. No i co, ja nic nie robię. Spoko, jak będziesz miły i nikt nie będzie miał dowodów, to będzie okej. Weź mnie odmutuj, jak możesz, a wydaje się, że nie mam dowodów żadnych. No. Za ile nie będę miał tego muta? To jest kurwa, to nie wiem. Iście spać. Masakra. Czekaj, może Majka tutaj połączymy, co? Czekaj, sprawdzę. Nie rozłączę się, zaraz tutaj wejdę. Zobaczę na jakiś kanał, czy już nie mam muta. Nie, mam nadal. Dot, jesteś?
No jest.
Zaprosiłem cię na Discorda jak coś.
Okej.
No, o 23 będzie Valorant. Mordy. No faktycznie, na 213 minut dostałem. Piszę do tego. Bansuj.
Kurwa.
Popo... Ten... Zablokowałeś Popo czy coś?
No.
No weź go odblokuj.
No, odblokowałem. A co jest?
I napisz do niego, bo coś tam chce od ciebie.
No, tu napisałem. No bo na razie gram w te... A, my już gramy. No, witam w końcu po tylu dniach. Witam.
Leć, ląduj. Tutaj.
Gdzie?
No to jedziemy, szykujcie się.
No, nie widzisz znaczy.
No się nie widzę. Gdzie my lecimy wreszcie, bo ja już nie wiem.
Kurwa, za późno to jesteś.
A, tutaj. No już chuj, mamy deda. Dobra. Tutaj się leją dwa teamy.
Zbadam tamtą pozycję.
Dobra, dobra, Havoka mam.
Strzelam. Przeładowuję.
Kurwa mać.
Patrzyliście na mapę? Jesteśmy strasznie rozproszeni. Leci gwiazda energetyczna. Nadciągam.
Idę do ciebie, Dot. Utrzymaj się tam.
No przecież się z nikim nie bije teraz.
Kontakt z wrogiem. Rzucam granat termitowy.
Dawaj ich tutaj, dawaj ich tutaj. Oni mają low tam teraz.
Mamy nowego lidera zabójstw. Uważajcie.
Zero, zero ma. Zero ma. To proszę, pomóż.
Przeładowuję.
Idę już.
Powalony.
Powaliłam wroga.
Pomóż, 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 mam zero.
No już idę.
Przeładowuję. Dostałam.
Plecy.
Kontakt z celem.
Kurwa, skąd?
Tu jest, po drugiej stronie.
Muszę trochę załadować odporność.
Kurwa mać, dobił mnie. Czemu takie rzeczy po kontach rozpowiadasz? Serdecznie mnie boli. Jakiś masz problem? Powiedz mi to po prostu, a nie wszędzie dookoła, tylko przy adresie. Ale o co ci chodzi?
Dobra, fajnie. Kurwa, co to ma w ogóle? Dobra, ja lecę na razie.
No dobra, to jak ty leć, to ja też kończę.
No, cześć.
No.